No mać, słońce wyszło. Dzień dobry! Ostatnio wrzuciłem filmik, że potrzebowałem nowej lampy LEDowej. Odezwałem się do Fripersów, zamawiam od nich sporo sprzętu. Chciałem dokupić taką samą lampę, jaką miałem, ale Fripersi powiedzieli, że mają dla mnie lepszą propozycję. Jinbei EFT 361 RGB. Lampa to jest typowy miecz świetlny. Lampę do tej pory udało mi się wykorzystać na kilku sesjach. Tutaj widzicie kadry z sesji z Darią, gdzie wykorzystaliśmy to, że lampa świeci w RGB. Zacznijmy od plusów. Dla mnie największym plusem jest to, że lampa jest mocna. To jest naprawdę mocna lampa. Pod tym względem jest genialna, ponieważ zawsze możemy zmniejszyć jasność światła, zawsze możemy je czymś przysłonić, ale jak nam braknie, no to już nic nie zrobimy. Lampa zbudowana jest w większości z metalu. Od strony świecącej mamy mleczną pleksę, dzięki czemu mamy miękkie oświetlenie. Lampa ma w zestawie takie wrota, którymi możemy sobie delikatnie kierunkować światło, ale ma fajną rzecz, którą przetestowałem przypadkiem, że można ją położyć w poziomie, wykorzystując właśnie te uchwyty na wrota. Kolejnym plusem, który jest według mnie bardzo istotny, jest zasilanie uniwersalnymi akumulatorami typu 26650. Jest to o tyle świetne rozwiązanie, że po prostu w razie jak one padną, każdy akumulator kiedyś padnie, nie ma szans, żeby akumulatory wytrzymywały wiecznie, stracą na żywotności, to tutaj po prostu zwyczajnie kupujemy drugi nowy akumulator, wkładamy nowe akumulatory, ładujemy i mamy całkowicie nową lampę. Na dwóch takich akumulatorach 5000 mAh lampa działa około godziny 20 na pełnej mocy. Mamy regulację tinty. Możemy sobie zmienić światło, żeby było bardziej różowe albo bardziej zielone. Jest to mega fajne rozwiązanie, ponieważ jako głównych lamp używam lamp Quadralite'a i to do nich chciałbym dostosować dodatkowe oświetlenie. I ostatni z plusów, który stoi za mną. Pokrowiec ma piankowe wypełnienie, dzięki czemu lampa leży sobie bezpiecznie, niezależnie czy przewozimy ją gdzieś w samochodzie, czy leży po prostu sobie w studio. Ale teraz przejdźmy do minusów. A minusy są. To mocowanie tych wrót. Kurczę, nie nauczyłem się, może jest jakaś technika ściągania ich szybko, ale za każdym razem jak ściągam, boję się, że strzelą. No siedzi tam naprawdę mocno, aż bym powiedział, że za mocno. Zaznaczam, nie schodzi to lekko. Przechodzimy do według mnie największej wady tej lampy, czyli aplikacji, którą udostępnia producent. Niestety tutaj producent zawodzi. Aktualizacja z przyszłości.
Jak widzieliście podczas nagrywania prezentacji, wyszło, że największą wadą lampy jest aplikacja na Androida. Postanowiłem, że skontaktuję się jeszcze z Fripersami, dam szansę lampie i zobaczymy. Możliwe, że ja coś źle zrobiłem, może pobrałem nie tą aplikację. Jednak Fripersi potwierdzili, że faktycznie na Androida, żeby zainstalować aplikację, trzeba troszeczkę się namęczyć, czyli właśnie pobrać aplikację ze strony producenta, zezwolić jej na różne pierdoły po drodze, których niekoniecznie byśmy chcieli zezwalać aplikację, która ma sterować tylko lampą. I po wszystkim dopiero możemy się skomunikować z lampą. Potwierdzili też, że faktycznie występuje problem z regulacją tinty z poziomu aplikacji, więc zgłosiliśmy to do producenta. Zobaczymy, jeżeli coś odpiszą, dam na pewno update w opisie. Więc w momencie, kiedy zaczynamy nią sterować, ok, tu się pokrywa 26% jasności, 100%, 100%, fajnie działa. Temperatura też 5600, 5600, możemy ocieplać. Działa to tak, jak oczekujemy. I mamy tą regulację tinty. Mamy ustawione minus 10 na lampie. Tylko ruszyłem, jestem na magencie, przestawiło się już na minus 30 w stronę zielonego. I jedyne, co jeszcze mogę zrobić, to przestawić na minus 50 w stronę zielonego. Próbując przestawić w drugą stronę, mam minus 30. No, jak ktoś przypadkiem dotknie tego suwaka, niestety musi biec do lampy, przełączać i ją jeszcze raz wyregulować. A regulując ręcznie mamy plus 50 na magentę i 50 w zieleń. Za to dostałem od nich informację, że użytkownicy korzystający z Apple'a wygrywają tutaj, ponieważ aplikacja jest bez problemu dostępna w iStore. Możecie sobie ją bez problemu pobrać, zainstalować i tutaj nie ma żadnych schodów, żadnych problemów. Jedyny problem to jest ta nieszczęśliwa tinta. No po prostu nie dotykajcie suwaka i śmiało możecie korzystać z aplikacji i sterować sobie lampą zdalnie. Ja z aplikacji korzystał nie będę. W starej lampie też miałem opcję sterowania z telefonu, nawet aplikacji nie pobierałem, nie instalowałem. Tutaj gdyby nie prezentacja dla Was, na pewno bym jej nie instalował. Jednak chciałem po prostu, skoro jest taka opcja, to czemu jej nie zaprezentować? No okazało się, że są pewne problemy, więc wiecie przynajmniej, że nie wszystko w tej lampie jest idealne. Pogadałem troszkę z Fripersami i powiedzieli mi, że w zamian za tą prezentację dla moich widzów udostępnią czasowy kod rabatowy, który znajdziecie w opisie. Także zapraszam.
I jeszcze jeden dodatek z przyszłości, ponieważ w międzyczasie, między tamtą nagrywką a tą, żona również przetestowała tą lampę przy zdjęciach swoich kosmetyków i też mi powiedziała, że jest bardzo zadowolona z lampy, więc jeżeli chcecie zobaczyć efekty jej zdjęć produktowych, zapraszam do jej profilu, link też będzie w opisie. Chciałem Wam jeszcze pokazać, jak lampa jest w stanie doświetlić tło. Nic więcej w setupie świetlnym nie zmieniałem. Jestem cały czas oświetlony tak jak byłem. Wrzuciłem za sobą lampę ustawioną na taki ciepły, fajny pomarańcz. Jasność ustawiona na 100%. Zobaczymy, jak to wyjdzie na nagraniu. Jeżeli nagrywacie gdzieś na YouTube, na Twitcha, na TikToka, możecie śmiało fajnie wykorzystać tą lampę jako efektową. W tym momencie oświetliłem się tylko tą lampą. Chciałem Wam pokazać, jak dużo światła ona daje. Jest ustawiona na 100%, jakieś 1,5 metra ode mnie. Oświetlenie jest super. Nie jest ani miękkie, ani ostre. Bardzo fajny efekt daje. Także taką lampę możemy spokojnie wykorzystywać jako jedyne źródło światła. Dzięki Fripersi, że mi podesłaliście tą lampę na testy. U mnie się sprawdza, ja ją serdecznie polecam. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie śmiało. I na pewno jeszcze nie raz zobaczycie, jak ją wykorzystałem przy moich zdjęciach. Do zobaczenia, hej!